Wyobraź sobie hotel posiadający nieskończoną liczbę pokoi. Każdy z nich jest ponumerowany. 1, 2, 3, 4 i tak dalej. Jesteś kierownikiem tak zwanego hotelu Hilberta. Na pierwszy rzut oka wydaje się, że możesz zakwaterować każdego gościa, lecz istnieje tu pewna granica. Istnieje sposób, aby pomieścić gości nawet przy nieskończonej liczbie pokoi w hotelu Hilberta. Załóżmy najpierw, że w każdym pokoju może przebywać tylko jedna osoba i wszystkie są już zajęte. A zatem w nieskończonej liczbie pokoi przebywa nieskończona liczba osób. Nagle pojawia się nowy gość i chce wynająć pokój, lecz wszystkie są zajęte. Co zrobić w takiej sytuacji? Mniej zaradny menedżer odesłałby przybysza, ale ty rozumiesz pojęcie nieskończoności, więc przez głośnik prosisz wszystkich gości, by przenieśli się o jeden pokój. Osoba z pokoju pierwszego przechodzi do drugiego, z drugiego do trzeciego i tak dalej w nieskończoność. Dzięki temu możesz ulokować nowego gościa w pokoju pierwszym. Jeśli jednak przyjedzie autobus ze 100 osobami, przesuwasz wszystkich o 100 pokoi dalej i w zwolnionych miejscach zakwaterowujesz nowych gości. A teraz wyobraź sobie nieskończenie długi autobus wiozący nieskończoną liczbę pasażerów. Wiedziałeś już, jak poradzić sobie ze skończoną liczbą osób, ale jak rozwiązać problem nieskończonej liczby gości? Zastanawiasz się chwilę i w końcu wpadasz na pomysł. Nakazujesz każdemu gościowi przenieść się do pokoju, którego numer jest dwa razy większy od obecnego. Osoba z pokoju numer 1 przechodzi do pokoju numer 2, z pokoju numer 2 do pokoju numer 4, z pokoju numer 3 do pokoju numer 6 i tak dalej w nieskończoność. W ten sposób wszystkie pokoje oznaczone liczbami nieparzystymi stają się wolne. Wiesz, że istnieje nieskończenie wiele liczb nieparzystych, więc każdemu pasażerowi z nieskończonego autobusu możesz przydzielić unikalny pokój o nieparzystym numerze. Ten hotel naprawdę wydaje się miejscem, w którym każdy znajdzie zakwaterowanie. Na tym polega piękno nieskończoności. Ona trwa bez końca. Aż nagle pojawia się jeszcze więcej nieskończonych autobusów. Nie jeden czy dwa, lecz nieskończona liczba autobusów przybywających bez końca. Co więc możesz w takiej sytuacji zrobić? Oczywiście sięgasz po nieskończony arkusz kalkulacyjny. Tworzysz osobny wiersz dla każdego autobusu. Autobus pierwszy, autobus drugi, autobus trzeci i tak dalej. Oraz dodatkowy wiersz u góry dla wszystkich gości już zakwaterowanych w hotelu. Kolumny oznaczają konkretne miejsca zajmowane przez osoby. Masz więc pokój hotelowy numer 1, pokój hotelowy numer 2, pokój hotelowy numer 3 i tak dalej. A następnie autobus pierwszy, miejsce pierwsze. Autobus pierwszy, miejsce drugie, autobus pierwszy, miejsce trzecie i tak dalej. Każdemu gościowi przypisujesz unikalny identyfikator łączący numer pojazdu i numer zajmowanego miejsca.
Jak więc dokonujesz przydziału pokoi? Zaczynasz w lewym górnym rogu i rysujesz linię, która zygzakuje tam i z powrotem przez arkusz kalkulacyjny, przechodząc dokładnie raz przez każdy unikalny identyfikator. Następnie wyobraź sobie, że chwytasz przeciwległe końce tej linii i prostujesz ją. W ten sposób przechodzimy od nieskończonej na nieskończoność siatki do jednej nieskończonej linii. Teraz można już łatwo przypisać każdą osobę z tej linii do unikalnego pokoju hotelowego. A zatem wszyscy się mieszczą, żaden problem. Podjeżdża teraz ogromny, nieskończony autobus imprezowy pozbawiony siedzeń. Każda osoba na pokładzie jest oznaczona unikalnym imieniem, co wydaje się dość osobliwe. Imiona te składają się wyłącznie z dwóch liter, A i B, ale każde z nich ma nieskończoną długość. Jedna osoba nazywa się A, B, B, A, A i tak dalej bez końca. Ktoś inny nosi imię A, B, A, B, A, B, A, B, A, B i tak dalej. W tym autobusie znajduje się ktoś odpowiadający każdej nieskończonej sekwencji utworzonej z tych dwóch liter. Teraz A, B, B, A, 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 nazwijmy go w skrócie A, B, wchodzi do hotelu, by załatwić pokoje. Ale ty odpowiadasz. Przykro mi, nie ma możliwości, byśmy was wszystkich pomieścili w hotelu. A on na to. Jak to? Co masz na myśli? Jest nas nieskończenie wielu, a wy dysponujecie nieskończoną liczbą pokoi. Dlaczego to miałoby się nie udać? Pokaż mu to więc. Ponownie wyciągasz swoją tabelę i zaczynasz przydzielać pokoje pasażerom autobusu. Pokój numer 1 otrzymuje ABA. Pokój numer 2 powtarzającą się sekwencję A, B, A, B, A, B, A, B i tak dalej, wpisując kolejne kombinacje liter A i B obok każdego numeru pokoju. Ale pojawia się problem, mówisz do Ebi. Załóżmy, że tworzymy nieskończoną listę. Mogę wciąż zapisać imię osoby, która nie otrzymała przydzielonego pokoju. Robisz to tak. Bierzesz pierwszą literę pierwszego imienia i zmieniasz ją z A na B, następnie drugą literę drugiego imienia i zmieniasz ją z B na A. Kontynuujesz w ten sposób przez całą listę, a otrzymane imię na pewno nie znajdzie się na tej liście, ponieważ nie zgadza się ani z pierwszą literą pierwszego imienia, ani z drugą literą drugiego imienia, ani z trzecią literą trzeciego imienia i tak dalej. Różni się ono od każdego imienia na liście przynajmniej jedną literą, tą leżącą na przekątnej. Hotel Hilberta ma wprawdzie nieskończoną liczbę pokoi, lecz jest to nieskończoność przeliczalna, czyli odpowiadająca liczbie wszystkich dodatnich liczb całkowitych. Dla porównania liczba osób w autobusie reprezentuje nieskończoność nieprzeliczalną. Jeśli spróbujesz przypisać każdej osobie liczbę całkowitą, część z nich pozostanie bez przydzielonego numeru. Niektóre nieskończoności są po prostu większe od innych. To oznacza, że nawet hotel Hilberta ma pewien limit liczby gości. To naprawdę zdumiewające, lecz jeszcze bardziej niezwykłe jest to, że odkrycie różnych rozmiarów nieskończoności stało się początkiem badań, które ostatecznie doprowadziły do powstania urządzenia, na którym teraz to oglądasz. Ale to już historia na inną okazję.